Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku będzie kocyk i paczuszka. A w paczuszce jest coś mm, bardzo ciekawego i postanowiłem wrócić do staroci, ponieważ przegrałem zakład z widzem i musiałem kupić zestaw monet, który pokażę na filmiku. Więc sobie otwieramy. Jest tu kilka kilogramów monet. Są też sreberka. Co to jest? Puste. Tutaj coś jest. O, łyżeczki. To też na potem. Medal. Ciach. Monety. Już je słychać. Monety wysypane. Na końcu sobie zostawimy najlepsze, czyli to. Hmm, no, powiem wam, że może być ciekawe, co tutaj jest ciekawego jest. Już widzę tutaj dziesięć franków, rocznik czterdziesty ósmy. Dużo monet. dziesięć ora Szwecja, tysiąc dziewięćset dwudziesty na przykład. Może coś srebrnego tu będzie? Franki, stare aluminiaki, pięć ore. Hmm, chyba libijska ta moneta jest. jeden peseta, tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty. Dużo jest monet.
pięćdziesiąt ore Szwecja. Raczej to nie jest srebro. Na pewno nie. Dużo jest tu monet sprzed roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego, ale może jakiegoś smaczka tutaj znajdziemy. No. Jest smaczek. Te monety sprzed roku tysiąc osiemsetnego to są takie masywne w większości. Dwa ore, pięćset lirów. Szukamy dalej w pośród tych monet, ale hmm, pięć koron. No ale wszystko to jest taki odrzut monetarny. To jest ciekawe, ładne, zobaczcie. Na pewno zbieracz, który by kupił te monety, to by trochę do kolekcji chyba swojej wniósł tych monet. O. Kawałek miedziuchy. Pięć koron, ale nie srebro. Mm. Dwa szylingi, czterdziesty ósmy. Miedzionikiel. Też jest coś ciekawego. dwadzieścia centimów. Jedna korona, Norwegia.
Jakiś staroć taki ubrudzony. Co to może być? Leopold trzeci. Franki. Jeden szyling. Co to jest? Nowa Zelandia. No i tyle. Niestety jest to miks bez srebrnych monet. Teraz to już się to tak nie trafia, jak się trafiało. No niestety. Ale mamy jeszcze medal amerykański i mamy jeszcze oczywiście monety srebrne, bo co by było bez monet srebrnych. Mamy tak, olimpiadę i pięć mapek. Czyli razem mamy sześć monet wartych po trzydzieści złotych. Dodatkowo to jeszcze oczywiście nie koniec. Aha, to wypadło. Mamy tutaj miasto takie jak Kraków. Jest to jedna uncja czystego srebra. Tutaj mamy uncję.
I kolejną uncję mamy. Tak wygląda zestaw monet, czyli monety, które są warte tyle co złom, są w miksie, a monety srebrne, te, które są coś warte, są osobno. Obecnie nastały takie czasy, że naprawdę no, nie idzie kupić fajnych monet, gdzie w zestawie czasem się by trafiał jakaś srebrna moneta albo złota. To już nie ma takich czasów, więc dlatego przeszedłem na rozbieranie styczników, bo styczników, w stycznikach przynajmniej widać trochę sreberka. Może kiedyś jeszcze wrócę do monet, może będę miał okazję kupić jeszcze jakiś fajny zestaw. No ale niestety jest tego naprawdę bardzo i to bardzo już mało. Łyżeczki platerowane, nie srebrne. Drugie pudełko puste. A ten zestaw monet, który Wam tutaj pokazałem, niestety bardzo dużo kosztował. Więc to po prostu zrobiłem tak tylko i wyłącznie dla Was, żeby kupić zestaw monet i pokazać go na filmie. Szału tutaj nie było, ale bardzo dużo jest monet sprzed roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego, tych najbardziej popularnych, jak franki, szwedzkie monety, francuskie, belgijskie. Ale może jak nam mi się uda kupić naprawdę bardzo i to bardzo dobry zestaw monet, to oczywiście zrobię film. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.